Polska bestia, a dokładniej Leszek Pękalski, znany jako wampir z Bytowa, przyznał się do 67 morderstw, ale został skazany tylko za jedno. Jego ofiarami byli zarówno mężczyźni, jak i kobiety, w wieku od 6 miesięcy do nawet 86 lat. Jego brutalne metody, tępe urazy, często zadawane młotkiem, a następnie pośmiertnie swoje ofiary. Jednym z najbardziej znanych przypadków było morderstwo Leokadii S. 80-latkę znaleźli zasztyletowaną w Łodzi. Mimo przyznania się do nawet 70 morderstw, a niektóre źródła mówią nawet o 90, brak dowodów sprawił, że większość zbrodni pozostała niewyjaśniona. Został skazany tylko za jedno morderstwo i otrzymał wówczas najwyższy możliwy wyrok. Zwolniony z więzienia, nadal pozostaje zamknięty na mocy tzw. ustawy o bestiach w zakładzie w Gostyninie. Czy był niepoczytalny, czy w pełni świadomy swoich czynów, wampir z Bytowa pozostaje zagadką. Jego przypadek idealnie pokazuje, do czego może posunąć się człowiek. Jeżeli kogoś takiego w ogóle można nazwać człowiekiem.